Z Ewangelii według świętego Marka. Nikt nie przyszywa łaty z surowego sukna do starego ubrania. W przeciwnym razie nowa łata obrywa jeszcze część ze starego ubrania i gorsze staje się przedarcie. Od siedemdziesiątego roku naszej ery Żydzi po upadku świątyni, po zburzeniu świątyni jerozolimskiej przez Rzymian, stosują pewien szczególny rytuał. Polega on na tym, by na widok miasta świętego Jerozolimy rozedrzeć szaty. Każdy Żyd, który, który po raz pierwszy przybywa do świętego miasta, na widok Jerozolimy ogołoconej z największego skarbu ze świątyni Pana, rozdziera swoje szaty. Tak jest aż do dzisiaj. Kiedy Jezus mówi o tym, że łata z nowego sukna mogłaby rozedrzeć stare ubranie, to mówi o tym samym. Nie da się czymś nowym zastąpić starej miłości. Nie da się nową łatką doszytą do starego ubrania, do starego życia, do przyzwyczajeń, do korzeni najgłębszych ukryć, że życie jest rozdarte. Jeżeli zostałeś człowiekiem Boga, przez to, że rodzice zanieśli cię do chrztu, przez to, że o Bogu ci mówili, przez to, że Boga dali ci w darze rodzicielskim, to nawet gdybyś nałożył na to nową łatę, łatę pozornej niewiary, pozornego ateizmu, pozornego agnostycyzmu, gdybyś nałożył na to wiarę, y, łatę nowoczesności, braku przesądów, nawet gdybyś wyrzekł się tego wszystkiego, co jest twoimi korzeniami, a uznał, że można to wszystko ukryć pod łatą z nowego życia, to i tak zawsze pozostanie rozdarcie. I to rozdarcie będzie ci zawsze przypominać o Bogu. Mam nadzieję, że tak jest. Rozdarcia są bolesne i dlatego są cenną pamiątką. Dzięki rozdarciom pamiętamy o Bogu. Niech Bóg będzie błogosławiony. Do zobaczenia jutro.